Cześć, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie, który sponsoruje firma I T D Collection, która wysłała mi nowości swoje i słuchajcie, jestem e, zauroczona. Ja już widziałam pracę z tych nowości i ja wiem, że musiałam, <laughs> wiedziałam, że muszę to zrobić. Tym bardziej, że trochę to jest... Mm, ja bardzo dużo właśnie pracowałam z trójwymiarowymi papierowymi kwiatami. Zresztą wiecie, jak ja robię albumy, zajrzyjcie na mój album Lato, na album Wiosna. Ja bardzo często wyginam właśnie papierowe kwiaty i na tym pracuję. Nie robię kwiatów, nie kupuję raczej kwiatów ostatnimi czasy, ponieważ też robię to na warsztatach i jakby to jest dla mnie wygodniejsze i, i korzystamy z tych papierów, które mamy. I jak zobaczyłam te trójwymiary, mówię, no jak, jak pode mnie zrobione. I kochani, pokażę Wam trzy komplety. Pierwszy komplet to jest komplet, ym, komplet ym, papierów transparentnych. Yy, I pokażę Wam, tylko czekajcie, potrzebuję tutaj białego podkładu, pożyczę sobie tutaj na razie. Piękne papiery transparentne, słuchajcie, kolory na tych transparentnych papierach i w ogóle ten jakby, mm, ym, faktu-, no nie faktura, ale on jest tak jakby lekko rozmyty, bardzo ładnie to wygląda. Yy, no i oczywiście to można używać do mm, wszelkiego rodzaju prac, do albumów, przekładki na przykład w albumie jakimś kwiatowym. I na przykład chciałabym spróbować, kurczę, nie mam na to czasu, ale słuchajcie, ja Wam polecam kupić tą kolekcję, zrobić album z tej kolekcji właśnie na każdej stronie taką trójwymiarową kompozycję z jednym zdjęciem. Ja będę dzisiaj robiła taką inspirację z jednym i przekładki zrobić takie. No po prostu to byłoby coś pięknego. Także tu jest kolejna. Jedne są troszkę, troszkę ciemniejsze, troszkę, troszkę, drugie są troszkę jaśniejsze. To jest generalnie, za chwileczkę pokażę Wam papiery, one są dokładnie takie same z tego, co zdążyłam tak przejrzeć. E, to są te same papiery, chociaż nie, bo tego nie kojarzę. Także jest tego naprawdę sporo, tych przekładek. Dajcie znać, czy macie jeszcze jakiś inny pomysł na wykorzystanie tych, tych takich papierów. E, wiecie, no to może być też podkład pod po prostu jakąś pracę, nie? Normalną. No, mamy też tutaj jeszcze ateciaki i mamy takie tagi. To jest ten komplet y, tych papierów yy, kalki, że tak powiem. Kal-, po prostu kalek. Yy, I teraz pokażę Wam yy, dwie kolekcje na z trójwymiarowymi elementami. I teraz tak, tutaj yy, jak w ogóle dostałam tą informację, że do, idzie do mnie ten kolekcja trzy D, to myślę, hmm, kolekcja trzy D, hmm, ciekawe. Zobaczcie, tu macie ten wieniec i tutaj kwiaty do ponakładania. Także to jest, to jest ten pierwsza kolekcja. Te malutkie kwiatuszki przepiękne.
Tutaj mamy jakieś takie, oczywiście napisy tu jeszcze na dole są, gdybyście chcieli do wykorzystania. Tak, to jest to samo, widzę. I to, to właśnie jest to, co myślałam, że tego nie widziałam, a to jednak widziałam. I słuchajcie, te kwiaty trójwymiarowe. No dzisiaj zobaczymy, zrobimy jeden taki, jeden taki, no bo nie odpuszczę sobie, <laughs> żeby tego nie zrobić. Zrobimy sobie jedną taką pracę, tylko nie będziemy korzystać chyba z tej kolekcji, tylko skorzystamy z drugiej chyba. Zaraz Wam pokażę, który, który e, będziemy robić. E, chociaż może którąś z tych, sama nie wiem, zaraz pomyślę. Tu jest druga i ta jest troszeczkę inna, bo tu są jakby właśnie te połówki. Tutaj mamy pojedyncze takie tagi. Tu jest jeden cały piękny. I tutaj mamy już wieniec, a do niego są dodatki. Czekajcie, wiecie co? Czy to nie są też te i te? Nie. To nie są te i te. Czyli tu mamy dodatki. Tutaj mamy, zobaczcie, wieniec. Czyli możemy wyciąć i ponakładać jakby oddzielnie, jako, nie wiem, na płótnie na przykład. Kurczę, nie wiem, czy gdzieś nie mam płótna. Może by to zrobić na płótnie albo na sercu. Mam takie serce jeszcze. Tutaj są mniejsze, widzicie? Czyli do, pod ten um, możemy nałożyć tutaj trójwymiar i tutaj trójwymiary. Tutaj są po prostu mniejsze wieńce. To będzie piękna kartka też, słuchajcie. Na kartkę, bo to byłoby też piękne. Hmm. Chyba zrobię taką i taką, bo jestem ciekawa, jak będzie taka mniejsza. O, no śliczne, po prostu śliczne to jest. Więc zaraz pomyślimy i porobimy. Ja będę oczywiście powycinam wszystko i będziemy sobie nakładać i wyginać. Dobra, wycięłam sobie już, słuchajcie, główny obrazek. Tu mamy ten wianek już do trójwymiaru i wszystkie te trójwymiarowe elementy. I teraz tak. W zależności od tego, co my chcemy powyginać i jak, musimy ponacinać sobie ten wianek. I teraz, który to jest motyw? To jest motyw ten tutaj. Um, o, to jest ten motyw tu. Okej. Okay. I teraz tak, ten możemy sobie tylko dać po prostu wyższy, ale na przykład powygniatać te odstające elementy. Żeby to zrobić, żeby to było sztywne, to ja to wszystko zmoczę. Zobaczymy, jak ten papier tu chłonie, bo po zmoczeniu i później wysuszeniu, wygnieceniu i wysuszeniu, to nam zostanie troszeczkę takie powyginane. I teraz słuchajcie, te wszystkie odstające elementy ja sobie je powyginam. Nie będę wyginała na razie samego takiego dużego, tego dużego wianka. Czekajcie, bo tutaj może yy, średni bym chciała, kulkę średnią. Yy, jakby wianka może nie będę wyginała sa- samego w sobie, ale tutaj te wszystkie odstające elementy, które są, to jak najbardziej mogę wygiąć. Yy, I właśnie zrobię to na mokro, a jak później wyschną, to one będą... Kurde, nie muszę dobrać jakiś dobry, dobrać dobry rozmiar tego. Oj! Yy, trzeba oczywiście uważać, żeby nie, po, nie pognieść tego, yy, nie pognieść tego wianka. Tu co mogę, to powyginam, słuchajcie, te co wystają elementy i sam wianek też możemy troszeczkę, troszeczkę możemy powyginać. Tak jak mówię, jak to jest mokre, to to się dużo fajniej wygina. O, tu sobie ponaciskam. I teraz ja ten wianek, jak jest w ten sposób, wysuszę. Na razie go odłożymy, on się będzie sam suszył. I później jak go obrócimy, naciśniemy, to on się troszkę tak popodnosi. A na razie go tak odłożymy. Teraz będziemy się bawić tym. I teraz zobaczcie, tutaj na przykład chciałabym, żeby te listki, o, głębiej poszły. I jak ja je wygnę, to one się troszkę lepiej powyginają. I tutaj ponacinam je. Kwiatów nie będę nacinała chyba, chociaż tutaj mogę na przykład wejść w to miejsce i tutaj lekko tak dojść, o. I nam się te kwiatki też wtedy powyginają. Więc niektóre nacięcia mogę sobie zrobić, tak? Żeby oczywiście nie były tutaj, żeby one się gdzieś tam nie schodziły za blisko. I teraz sobie jak psikniemy yy, i dobrze dociśniemy tą wodę, to możemy sobie znowu wszystko fajnie powygniatać. O, na spokojnie. I na razie wygniatamy, tak jak mówię, w jedną stronę. W jedną stronę wygniatamy, a potem jak już się to wszystko nam ładnie wysuszy, to sobie to obrócimy i wygniemy w drugą stronę. O. No i tak wyginamy, słuchajcie, wszystko. I tak jak mówię, tak jak chcecie, na przykład tutaj sobie ponacinam te listki w środek troszeczkę, żeby one się nam wszystkie powyginały. One się tak jakby potem ponakładają, ale to bardzo fajnie wygląda, więc ja tak mówię, ja już się tego narobiłam <laughs> przy warsztatach, bo ja bardzo lubię ten efekt. I tak, i, i powyginałam to, wyginam to od lat, więc <laughs> mniej więcej wiem, jak chcę, żeby to się powyginało. I płatki też tutaj, widzicie, ponacinam do środka, bo wtedy one się powyginają, tak? Sprawdzam tylko, że tutaj się gdzieś nic, nic nam nie, nie oderwie. O. I znowu. I od, od Was zależy, jak bardzo to ponacinacie, na ile to będzie po prostu, wiecie, wygniecione. Też sobie można dać troszkę czas, żeby ten wchłonął, papier wchłonął tą wodę. Tutaj sobie wezmę troszeczkę mniejszą kulkę i staram się tutaj, o, zobaczcie, powygniatać to jak najmocniej się da. I za chwileczkę będę to wszystko dosuszać. Jeżeli nie macie suszarek, to oczywiście zostawcie, niech samo się wysuszy. Papier jest ładnie tutaj, nic się tutaj nie, z nim nie dzieje. Nic się nie, ym, nie ściera, także fajnie to wygląda. Tutaj sobie płatki ponacinam do końca. Tutaj ten sobie zrobię razem z tym. O, czyli tak jakby wiecie, im bardziej ponacinacie, tym bardziej to nam się po, powygina. Mam już powyginane wszystko i teraz będziemy to przyklejać. I teraz właśnie potrzebujemy, tu mam to mokre, nie wiem, czy on tak się brudzi, a to chyba od papierów się tak brudzi. Um, chodzi o to, żeby wziąć teraz suche, ale może tutaj na boczku tam spróbuję to zrobić. I teraz biorę taką grubszą i odwracam, odwracam te grafiki tak jakby w drugą stronę, żeby móc je przykleić, ale tak jak widzicie tylko środkiem tutaj, przez środek przechodzę, a to, co mam już odstające, odstaje. I teraz muszę tylko nałożyć to w miejsce, w którym to powinno być nałożone, czyli to jest tutaj. Czekajcie, to było tak, o tutaj. I dosłownie, o, przyklejam to w takich trzech miejscach, nie w każdym miejscu, tylko w kilku tam miejscach, na przykład w czterech miejscach. Oj, to mi tutaj się zablokowało. Odblokujemy troszeczkę. W kilku miejscach, żeby tylko dołożyć tutaj do tego naszego elementu oryginalnego. I teraz tak, tutaj się skupię na tym kwiatku, na tym, na tym. Nie wiem, gdzie położyłam <laughs> klej. Ale lekko to przesuniemy. To jest chyba ciut mniejsze. Um, nie wiem, gdzie ja ten klej nałożyłam, w których miejscach. Ale generalnie chodzi o to, żeby po prostu przykleić w kilku miejscach, żeby to się ładnie nam trzymało. Wydawało mi się, że tu gdzieś jest klej, ale może się mylę. Tutaj na pewno jest. O. Czekajcie, muszę sobie zerknąć. Musimy jednak pamiętać, gdzie ten klej jest, żeby wiedzieć, gdzie przycisnąć. <laughs> Dobra, tu jest klej na pewno w tym miejscu. O, tutaj będzie klej też. No to czyli to też musi być. O, tutaj mi się tak zawinął troszkę ten, sobie go troszeczkę odwinę i tego też tutaj odwinę, bo się zawinął. Dobra. I teraz, teraz bierzemy sobie te wszystkie pojedyncze elementy i będziemy je też wyginać w drugą stronę i szukać, w którym miejscu one są na naszym e, tym. Poczekajcie, sobie tylko tutaj wyciszę głos, żeby nam to nie przeszkadzało. Mm. I naciskam sobie takim średnio dużym na środek tego kwiatka, czyli w miejscu, gdzie ja nałożę klej, tak? Czyli tutaj sobie nałożę i tutaj powiedzmy o, w tym miejscu, bo w tych trójwymiarach chodzi o to, żeby nie nakładać na dużo miejsc tego, wiecie, tego kleju, tylko właśnie w miejscu, w którym będzie ten element się znajdował, czyli tak tutaj. Zakładam tylko klej, zobaczcie, w tym miejscu, gdzie ten kwiat po prostu będzie, żeby jak najwięcej tych elementów odstawało.
Okej. Tu mam jeden. Teraz sprawdzimy, gdzie jest ten. I też sobie tutaj znajdziemy miejsce. O, tutaj środek sobie znajdziemy, żeby przykleić. I szukamy. O, mamy to tutaj. I też nakładam klej tylko na środek. Nakładam w miejscu, w którym to ma być i przyklejam w tym miejscu. Tu muszę troszkę oczywiście przycisnąć, przytrzymać, żeby nam się to ładnie przykleiło. Ok, teraz szukamy kolejnych elementów. Tutaj bardzo delikatnie muszę zrobić, bo nacięłam sobie dość głęboko tego kwiata tutaj i żeby mi nie odpadł ten jeden listek, więc tutaj sobie też nałożę klej. Oj, troszkę za dużo nawet. I wydaje mi się, że to nie jest tutaj, więc tutaj sobie go przykładam i dociskam. Tu nawet możecie, wiecie, te, te listki przekładać, nie muszą się dokładnie ustawiać na tych samych miejscach, bo ym, większy trójwymiar Wam z tego wyjdzie po prostu, nie? Teraz tak, tutaj ten kwiat to chyba jest ten, więc sobie też tutaj od razu go nacisnę na środek. Delikatnie tutaj dam kleju i, i go tutaj przykleję w to miejsce. Mi się wydaje, że to jest z tego miejsca. Teraz tak, tutaj lecimy dalej. Czasem to będzie ciężko nam znaleźć to, ale to wtedy możemy sobie przykleić, gdzie uważamy, że to powinno być, bo czasem są na przykład trójwymiary, że są to, to i jeszcze raz będzie taki, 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 um, o, i na przykład można go zrobić tutaj, nie? Bo tutaj mamy tak, tu mamy jeszcze kwiata takiego, tu mamy jeszcze te kwiaty, możemy zdublować, tu ten i tu jeszcze jeden. Dobra, to ja sobie tutaj jeszcze dam jednego kwiata z tej strony. Tego, o. I na przykład damy go tutaj w tą stronę, żeby było więcej tych listków. I przyklejamy go w tym miejscu. Super pomysł dziewczyny miały, naprawdę jestem zachwycona tym pomysłem. Dobra, kolejny mamy tutaj też yy, kwiatek z listkiem. <clears throat> No ja bym sobie go tutaj, słuchajcie, przyczepiła. Mhm. Zakładam, że to może być... Ten chyba jest tutaj jeszcze raz też nałożony, ale tego... Wiecie co, ja go dam gdzie indziej. Ja go dam tutaj. Znaczy i podejrzewam, że to są też kolejne wymiary, ale ja nie potrzebuję. Wolę, żeby to zrobić tak, wiecie, gęsto. I teraz tutaj bym dała te... Tutaj bym dała takie o kwiatuszki te. One mi się troszkę starły, dość mocno tutaj nałożyłam, dość dużo um, tej wody, więc troszkę mi się one starły. O, one będą w tą stronę. Um, ale jak się tutaj wygnieje, ładnie powyginane są, to, to to nie przeszkadza. I tutaj może tak być.
I tutaj mamy jeszcze takie same z listkiem. Z listkiem to pewnie będzie któreś może... Czekajcie, tu mam jeszcze jednego tego kwiatka. Z dwoma. I to będzie trójwymiar, podejrzewam, tutaj. Tak zwany trzeci wymiar. <laughs> Trzeci wymiar. Czekajcie, muszę sobie go tutaj przycisnąć. I to jest ten tu, o. Takie trzecie wymiary też, się, też są fajne, więc tutaj sobie dam ten trzeci wymiar jeszcze raz. Czyli nakładam i dociskam jakąś kuleczką. Mamy jeszcze gęstszy ten trzeci wymiar. Dobra, i teraz tak, tu bym dała coś tu z tej strony, bo tutaj widzicie, że nie mam za bardzo nic, więc tutaj sobie to przy, przycisnę. Oczywiście ktoś powie, nie, nie, to jest gdzieś z drugiej. Oczywiście, że możecie sobie dawać to, gdzie chcecie, nie? Ja po prostu tutaj daję tak, żeby wypełnić trochę ten, um, równomiernie ten nasz um, wianuszek, nie? Żeby nie było tak, że z jednego miejsca jest dużo, a z drugiego nie ma nic. To wypełniam, tak? I został mi jeszcze jeden kwiatek. Hmm. W sumie to już mi się wydaje kompletny, ale może go dam gdzieś, po prostu sobie go gdzieś sama włożę. Na przykład, na przykład, dobra, dam go tutaj, bo kurde, tu już ubrudziłam klejem, ale nie chciałabym go chyba dodawać, tylko dam go tu, o tak. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o pracę, to praca jest gotowa. E, tutaj tylko e, fajnie można dać albo malutkie zdjęcie w środku, albo napis. Ym... Ojej, gdzie ten klej jest? A, bo ja kleju nie dałam, słuchajcie, ale jestem <laughs> zarąbista. Oh my goodness. Ja myślałam, że to jest klej, bo tu mi się coś ubrudziło, byłam przekonana, że klej jest. Ym... Ja bym to właśnie dała na środek albo coś, albo dać jakąś ładną, jakąś ładną graficzkę, no po prostu pomysłów na to, co tu można dać w środku, jest mnóstwo. Ja zaraz pomyślę, coś tutaj zrobię i, i Wam pokażę finalny yy, jakby efekt końcowy. Słuchajcie, przygotowałam trochę elementów, żeby Wam pokazać. Przykleiłam to na złotą papier i na bazę, ale uwaga, te rozmiary nie nadają się na kartkę A cztery, w sensie na bazę z karty A cztery, jak widać, tu braknie, więc trzeba to wtedy po prostu przyciąć, tu przyciąć, wiecie, poprzycinać. Ja oczywiście tego nie sprawdziłam, bo tak się podjarałam tym piękną pracą, że nie <laughs> przycięłam tego. I teraz pokażę Wam tu różne elementy, które możecie włożyć. Ja chyba tutaj włożę sobie takiego psiaczka, bo teraz tak, tutaj tego miejsca jest oczywiście mniej, ale jak sobie tutaj włożymy takiego psiaczka, zobaczcie, jak to wygląda cudownie. Może oczywiście to zostawić tak, jak jest teraz i koniec, nie? Myślicie, yy, Boże, myślicie. <laughs> Pewnie, że myślicie. Myślałam, żeby włożyć na przykład taki napis dla Ciebie i jego też by trzeba było dać tutaj taką, na taki mały, na takie małe podniesienie, no nie? I wtedy właśnie z takim napisem dla Ciebie też wyglądałoby super.
Można by zrobić tutaj, jak już byśmy wcześniej o tym pomyśleli, że chcemy zrobić to dla dziecka, to zobaczcie, można by było zrobić taką dziewczyneczkę tutaj wsadzić, przykleić jej tę główkę troszkę do tego, żeby było troszkę ten... I tu na przykład dać jeszcze kwiatka, żeby delikatnie ją przykryć. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Chyba ja to zrobię tak z nią jednak. No zobaczcie na to. No przecież to jest coś pięknego. Tu mam jeszcze takiego fajnego dzieciaczka, którego można posadzić tak całkiem na górze. I też trzeba by było wtedy wyrównać tylko poziomy i przykleić go na środku. Wygląda też cudownie. Eee, może taki większy napis na przykład na środek dać tutaj, na przykład uściski na środku. Eee, można by dać ten napis gdzieś tu z boczku, ale myślę, że jak tu jest ta luka, to trzeba w tej luce. I na przykład można tutaj dać też na środek na przykład zegar, żeby, nie wiem, napisać tutaj, nie wiem, czas przemija, czy tam, nie wiem, łap chwilę, albo coś takiego. Więc, może, więc słuchajcie, mnóstwo jest możliwości. Ja chyba przystanę jednak, myślałam o tym piesku, ale chyba jednak przystanę przy tym dziecku, bo to jest po prostu coś pięknego. No to dziecko wygląda cudownie. Dam je też tutaj troszkę na, na piance, żeby ono było lekko podniesione właśnie tutaj, w tym miejscu. Podniesione. Czekajcie, jak patrzę, gdzie by ją tutaj jeszcze, o, jakby ją tutaj wcisnąć. Dobra, więc tak, dwójeczki bym sobie wzięła, kosteczki. Kosteczki dwójeczki, albo nawet trójeczki by można było wziąć. Tutaj mam trójki, chyba trójki weźmiemy, będzie fajniej to chyba wyglądało. Bo jakby się nie było, troszkę się odbije ona od, od tutaj tych wszystkich elementów. Także damy sobie trójeczki. No słuchajcie, jestem zachwycona. Idźcie na, do sklepu I T D, bierzcie te <laughs> papiery. No po prostu rewelacja, nie? Po prostu rewelacja. Na kartki gdzieś tam nawet do sprzedaży czy coś, no to po prostu cudownie by to wszystko wyglądało. Wiecie co? Tą piankę dam tutaj, tej tutaj nie dam, bo ona i tak będzie przyklejona tam do tych kwiatów. Dam tutaj. Mm, bo ona, wiecie, chodzi o to, żeby tutaj podnieść jej, że tak powiem, ciałko na te trzy D, ale główkę przykleimy sobie już tutaj na, do, nawet nie musimy jej przyklejać, ona się sama ładnie tutaj przyciśnie. No kurde, no zobaczcie, jak wystaje to dziecko pięknie. Um, I to bym jeszcze dała tak, oczywiście <laughs> nie byłabym sobą, jakbym motylków tutaj nie przyczepiła, więc ja tutaj przyczepię jeszcze takiego motylka na dole. Te motylki też bym chciała sobie wygiąć. Yy, wygiąć na mokro. Także przyczepię motylki i Wam pokażę finał. Przyczepiłam już motylki. Zrobiłam je tak, żeby one były, tak wtopiły się troszeczkę w ten, żeby one gdzieś tu nie wylatały, czyli tu jest jeden, tu jest drugi i tu jest trzeci. I zobaczcie, jakie to cudo wyszło.
Um, o matko, zobaczcie tą trójwymiarowość. No piękne, piękne. Moim zdaniem te, te papiery to jest strzał w dychę. Także serdecznie zapraszam. I T D Collection, kupujcie, projektujcie i koniecznie się pochwalcie, jeśli się inspirowaliście moim filmem. Serdecznie zapraszam. Buziaki, do zobaczenia.
Będzie mi ogromnie miło, jeśli zdecydujecie się wesprzeć ten kanał i moje działania tutaj na kanale. Możecie kliknąć klawisz wesprzyj i dołączyć do teamu, albo klawisz podziękuj i wtedy zostawić grosika w komentarzu. Ogromnym również wsparciem jest wciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka i lajka. Z góry dziękuję i zapraszam na pozostałe moje filmy na kanale. Pa!